Jeżeli macie jakieś problemy z samochodem, to na pewno chłopaki z Enticaru.
Stawką międzynarodowych cyklotrialowych zawodów zorganizowanych w Kleczy był Puchar Niepodległości oraz punkty zaliczane do Mistrzostw Polski.
I teraz kolejni zawodnicy z tej najbardziej prestiżowej kategorii, z kategorii Elite, czyli naprawdę najlepsi w Polsce i również wielu z nich należy do ścisłej światowej czołówki.
Do rywalizacji stanęła nie tylko czołówka polskich i słowackich rowerowych trialowców, ale także liczna grupa zawodników ze Słowacji ze słynnym Stefanem Pcolą na czele, który przed laty uczył Polaków, w tym późniejszych mistrzów świata i Europy, stawiać pierwsze kroki na wyczynowych trialowych rowerach. Zawodnicy trzykrotnie pokonywali 5 odcinków specjalnych wytyczonych na arcytrudnych przeszkodach przez doświadczonego w tej materii Tomasza Kramarczyka. Trasa wiodła m.in. poprzez wielkie głazy, olbrzymie pnie drzew i kolejowe podkłady ułożone na placu manewrowym firmy Andy Car. Jeżdżono również po wysokiej skarpie, na którą wspiąć się było trudno nawet korzystając tylko z własnych nóg i rąk. Patronat honorowy nad zawodami objęła radna Sejmiku Małopolskiego Barbara Dziwisz, a imprezę uświetniły wokalne popisy grupy teatralnej Jaka. Podczas zawodów nie zabrakło prezentacji profesjonalnego sprzętu rowerowego, dobrej muzyki, jadła i napitków. Usytuowanie zawodów nieopodal drogi krajowej w centrum Kleczy spowodowało, że rywalizację obejrzała rekordowa ilość kibiców. W poszczególnych kategoriach wiekowych na najwyższym stopniu podium stanęli: kategoria elita Karol Serwin, Czampion Świdnik, Jan Kocis, Słowacja i Filip Mrugała, Aquila Wadowice. W kategorii Femine pierwsze miejsce dla Faustyny Wołek z Aquili Wadowice. Kategoria hobby Tomasz Fudalik, UKS Zawoja, Łukasz Rot i Szczepan Dyduch, UKS Zawoja. Kategoria junior 14-20 lat Szymon Tapusik, Michał Iwan i Samuel Chlawaty, wszyscy ze Słowacji. Kategoria kadet do 11 lat Paweł Ręcarz, Smok Kraków, Filip Piwowarczyk, Aquila Wadowice i Kamil Woźniak, Smok Kraków. Kadeci do 15 lat Bartłomiej Hajduk, Smok Kraków, Piotr Leja, Nowy Targ i Dawid Wacławczyk, Biotop Myślenice. Puchar Niepodległości zdobył Karol Serwin z Czampiona Świdnik.
Trudnym elementem. Okej, teraz mu się udało, zahaczył się przed kołem. Brawa dla Filipa, brawo, brawo, bo to naprawdę nie jest proste. I zobaczymy, jak upora się z tym elementem najtrudniejszym.